Mario, gdzie jesteś? Przed chwilą tu byłeś. Odezwij się! Mario, gdzie jesteś? A, duch! Nie boję się, ani trochę. A, a, ile tu jest duchów? A! Ej, co to ma być? O, na fetę, Mario! Czy ktoś cię uwięził w obrazie?
Luigi, pomóż mi! Nie mogę się wydostać! Szybciej, proszę!
Daj mi chwilę, Mario, pomogę ci! Czekaj! A oto mój... E, duchobójczy odkurzacz! Odejdźcie, duchy!
Cześć, kochani! Sam i ja graliśmy właśnie w Luigi's Mansion. Podobała wam się scenka? Zorientowaliśmy się, że brakuje nam najważniejszego rekwizytu – posiadłości. Zbudujmy ją. Zaczniemy od przygotowania fundamentów domu.
A ja zajmę się w tym czasie duchami, to znaczy kurzami.
Musimy zrobić niewielkie wzgórze, żeby dom był widoczny z daleka.
Uuu, bój się! <laughs> Duchy pomogą nam z domem.
Gotowe.
To będzie doskonałe miejsce na nawiedzoną posiadłość.
Zgadzam się, ale ostrożnie. Duchy mogą pouciekać. Jesteś pewien, że je złapiesz, co Sami?
Popatrz na to, Sue! Już jednego zrobiłem, to znaczy złapałem.
Trzymaj mocno, żeby duch nie odleciał i nie wciągnął cię do obrazu. <laughs> Ja w tym czasie zrobię płot, żeby uwięzić duchy w środku.
Pracuj, Sue, a ja zapędzę duchy w kąt za pomocą tych strzał.
A może zrobimy z nich elementy ogrodzenia? Hm? Zobacz sam. Teraz zajmijmy się domem, w którym skryją się duchy.
Hej, wracaj natychmiast! Złapię cię! Jestem Luigi, pogromca duchów! W dodatku znam się na czarach. Siup! Rety kotlety, udało się! Złapałem ducha, zupełnie jak Luigi!
Wiedzieliście, że duchy często poszukują skarbów?
Mojego na pewno nie znajdą. Dobrze go ukryję. A, Sue, pomóż mi proszę!
Pewnie. Pożyczę od ciebie parę koralików, żeby ozdobić dom, jeśli pozwolisz.
O, nie spodziewałem się tego.
Nie jestem duchem i nic więcej cię nie zabiorę. Obiecuję. Hop.
Sue, spójrz na to! Duchy zabrały mój zabawkowy dom. Zostały tylko drzwi.
Drzwi? Świetnie, przydadzą się w posiadłości.
Bum! A jeśli wyskoczą z nich duchy i zabiorą także ten dom?
Nie martw się Sami, po co miałyby go kraść? Przecież to głównie dla nich.
Dobrze, dobrze, zgoda. Może kiedy będzie gotów, nie będą chciały z niego wychodzić.
Sami posmarowałeś to klejem? Świetnie!
Teraz trzeba otworzyć dla nich przejście przez okna i drzwi. Hop, super!
Każdy straszny dom powinien mieć dach i poddasze. Ten też. Co?
A, duchy próbują ukraść dach, ale go odzyskam.
Już mam. Patrz, duchy nieco go dopracowały.
Ech, to bardzo trudne. Tak ganiać za duchami.
One na pewno chcą jak najszybciej dostać ten dom. <laughs> Możemy więc liczyć na ich pomoc. Co ty na to, Sami?
Mam świetną nową fryzurę.
Potrzebuję tego.
Ej!
Przykleję to do dachu. O proszę, świetnie.
Wiesz co, Sue? Zmęczyłem się. Muszę się zdrzemnąć.
To odpocznij, a potem będziemy razem budować. Potrzebujemy dachówek i to odpowiednio strasznych.
Zrób je śmiało. W tym czasie ja złapię parę duchów.
Może lepiej pomóż mi zamienić ten pasek w dachówki?
Nic trudnego. Gotowe? Proszę. Wystarczy na cały dach. O, i nie tylko. Wiesz, że szkło chroni przed duchami? Przyniosłem kilka tafli.
Super, daj mi je proszę.
O, nie, nie, nie.
No już, Sami. Ach.
Zaraz, zaprzyjaźniłem się z duchami. Teraz nam pomogą. Spójrz. Ha!
Masz rację, duchy świetnie się spisały. To znaczy ty. <laughs> Dodam parę elementów, żeby nikt nie spadł z dachu. Puf! <laughs>
Sue, spotkałem duchy. Spójrz na mnie. Bardzo się śmiały. Czemu? A!
Tylko żartowały, ale to świetne drzwi do posiadłości.
Goście już przed nimi stoją. Mm, właśnie, potrzebujemy okien, żeby zajrzeć do środka.
Stworzę je z niczego. Abracadabra.
Jestem duchem, Sue. Pomogę ci. Buu!
Wow, czegoś wciąż brakuje. Popatrz, może jakiś ozdób?
Powieszę je. Wykorzystam magiczną różdżkę. Raz, dwa, trzy.
Istny z ciebie czarodziej, Sami. Nasz dom jest gotów na następny etap. No proszę.
Pora odwiedzić nawiedzony dom. Ta-ta-ra-da! Ej, czemu nie mogę wejść?
Oto zasada. Możesz wejść do środka, jeśli duchy się zgodzą. Uuu.
To dobry pomysł. Duchy, zbudujcie tu jak najładniejsze schodki.
Sue, dodamy parę drzew?
Oczywiście, jak mogłam o tym zapomnieć? Ale to nie będą zwykłe drzewa, tylko takie ze światów. Jak to?
Najpierw spójrz w prawo, potem w lewo. To najlepsza nawiedzona posiadłość, ludziska!
Drzewa też są gotowe. Pora przejść do następnego etapu.
Chwileczkę, czegoś tu brakuje. Jak duchy rozpoznają z daleka swój dom?
Mam pomysł.
Świetnie!
Spójrz na to, Sherlocku Szlamsie.
Nie widać ich z daleka. Duchy to ominą.
Te koraliki będą lampami. Potrzebujemy tylko dwóch otworów. A teraz ustawimy lampki na miejscu.
Wciąż nie rozumiem, po co nam to.
Zaraz wszystko zobaczysz. To będzie niespodzianka. <laughs> Oby z białego bagna przyszły nowe duchy. Co ty na to, Sami?
Ciekawe, czy zostawią na nim ślady. Sprawdźmy to.
Sami ostrożnie, bo cię oszukają i wpadniesz w pułapkę. Teraz zaznaczamy miejsca, gdzie posadzimy drzewa. O, i zamienimy ten kawałek pianki w nagrobki jednym ruchem. Gotowe. I co, podoba ci się ten kolor, Sami?
To ja pomaluję ten dom razem z duchami. W ten sposób będzie szybciej.
Tak, nie mam cienia wątpliwości. Super szybka drużyna Sama i duchów.
Sue, wszystko gotowe. Posiadłość Luigiego jest kolorowa.
Sami, to jest piękne! Świetnie się spisałeś. Jestem z ciebie dumna. Jesteś genialny. Dodamy jeszcze parę elementów, na przykład rury i komin.
Sue, wszystko jest takie grzeczne. Wcale nie wygląda jak nawiedzona posiadłość.
Cierpliwości, przyjacielu. Musimy to nieco pobrudzić. Duchy najchętniej mieszkają w starych domach. Albo wyglądających na stare. Ziemia stworzy taki efekt.
Buuu! Sue, jestem pewien, że jeden z duchów to zatwierdził.
Nie wątpię w to, ale wzmocnijmy efekt.
Juhu! Sue, duchy nauczyły mnie latać! Wow, co za zabawa! Przy okazji pomogę.
Teraz ustawimy drzewa tak, jakby tutaj rosły. Duchy lubią groby, które rosną jak rośliny.
Chyba musimy dodać więcej zieleni. Proszę, przyniosłem.
Świetnie, Sami! Przykryję ten fragment białym klejem. A potem mchem i suszoną trawą. O tak.
A ja wysypię tutaj. Im więcej, tym lepiej. To znaczy straszniej. <laughs>
Potrzebujemy więcej detali. Wygląda, jakby nasz dom wyrastał z bagna. Super! Dodam jeszcze tu i ówdzie odrobinę farby. Świetnie! Sami zobacz, fajnie wygląda, prawda?
Sue, zapomniałaś o czymś. Oświetlenie!
Nie, Sami, mam inny pomysł. Wykorzystam czary. Bum! Wow, to wygląda super!
Czym by była posiadłość Luigiego bez Luigiego?
Właśnie, nasza posiadłość gotowa. Duchy mogą urządzić parapetówkę. Hop, hop, Sami, wiem, że gdzieś tam jesteś. Pokaż się. Och, nasza posiadłość jest straszliwa, ale gdzie jest Sami?
Sue, ratuj! Światło zgasło i ktoś mnie tu uwięził!
Sami, to tylko przerwa w dostawie prądu. Już wszystko dobrze, wychodź.
O nie, od razu mam ochotę znów zagrać!
Jasne, ale najpierw pożegnajmy naszych widzów. <laughs>
Podobało wam się, ludziska? Wkrótce zrobimy coś nowego! Do widzenia, pa! Sue, no chodź, ale tym razem graj uczciwie!
Dobrze, dobrze, zgoda. Pa, kochani, subskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia!